MakasokaTV prezentuje. Zagrajmy w Terrarię.
Siemacie ludziska! Z tej strony Patryk i dzisiaj witam was w Terrarii. Tak! Po długiej przerwie znów jesteśmy razem. Ale muszę wam powiedzieć, że jest to ostatni odcinek z pierwszego sezonu Zagrajmy w Terrarię z Makasoką? Czy jakoś tak? Już nie pamiętam nawet, jak seria się nazywa. I zacznę drugi sezon, czyli wszystko od nowa. Tutaj lawa widzę. Nie grałem bardzo długo, nie wiem, z miesiąc, nie, więcej, parę miesięcy. Poczekajcie, sobie tutaj wszystko poukładam. Okej. Ja to zniszczę, bo to jest tutaj niepotrzebne. Dobra. To jest Hellstone? Czy jakoś? No, jest Hellstone. Okej. I teraz tak, zanim tam wejdziemy, od razu wam powiem informację. Teraz co zobaczycie. Jest to budynek, który mieliście okazję zobaczyć w ostatnim odcinku, gdzie był ze mną kolega. Nie pamiętam już jego niku. No. I teraz właśnie zobaczycie, co to jest. Ta ta da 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 da. Jest to. Czy wiecie już, o co chodzi? Chwila, to zniszczę, bo się tutaj bawiliśmy. Pamiętam. Jest to duży prom kosmiczny. Wow, tak? Też jestem zdziwiony, <laughs> zaszokowany. Tutaj, jak widzicie, jest pomieszczenie dla pilotów. Tutaj na dole mamy taką jakby jadalnię, taki bufecik, mogę też rzec. Tutaj, nie wiem, nudziło mi się. O fuck, co ja zrobiłem?
Trzeba to naprawić jak najszybciej. Dawać krzesło. Ok, takie miejsce dla VIP-ów, powiedzmy. I tutaj jest miejsce, taki garaż tak jakby dla statków kosmicznych. Jak widzicie, są dwa statki kosmiczne. Są wybudowane z Hellstone'a, czyli takie demoniczne. Tutaj jako napęd służy lawa. Nie wiem, ile budowaliśmy to coś, ale to było... Nie, więcej niż 2 tygodnie. Nie pamiętam dokładnie, bo już dawno grałem. Ile my musieliśmy zbierać na Silver Brick. Musieliśmy iść do piekła. Masakra była. Ale muszę przyznać, że trochę oszukiwaliśmy, ponieważ kolega przyniósł swoje rzeczy też ze swojego świata i tak to wybudowaliśmy. Mi się podoba, ale to i tak nieważne, bo i tak to jest ostatni odcinek. I w następnym odcinku, który wyjdzie, nie wiem, ale zacznę go nagrywać po skończeniu tego filmiku. No. Cześć, zombiak. Dobra. Możemy się wrócić do domu. Okej. No. W domku też się nic nie zmieniło. No. A wiem, co wam pokażę. Nie. Też mam szczęśliwą podkowę. My fuck damn it. Och, coś mnie zalagowało. No, proszę was. Okej. No. Jak pamiętacie, to jest mój mały statek kosmiczny. Na początku chciałem zrobić tamty prom, żeby to coś mogło wylądować tam, no ale tak jakoś wymyśliliśmy z moim kolegą, którego może zaproszę do drugiej serii. Zagrajmy w Terrarię z Makasoką, sezon drugi. No. W ogóle ja nie wiem, jak mi się wszystko nagrywa, bo ja mam już kompa, wszystko ściągnięte. Nie wiem, jak się nagrywa i w ogóle. Tak więc ja do was zaraz wrócę i pogadamy sobie jeszcze. No. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Cześć.
Dobra, jesteśmy już... Znaczy ja jestem. Wy zapewne jesteście przed ekranami. Myślę, że się wszystko dobrze nagrywa. Tak więc możemy sobie jeszcze porozmawiać. Ja się nie będę ruszać. I się tak zrelaksuję. I będę mówić. No. Więc co, dzisiaj 1 września, rozpoczęcie roku szkolnego. Jak by minęło? Bardzo fajnie. Idę właśnie teraz do pierwszej technikum, do klasy pierwszej B o profilu budownictwo. Tak się profil nazywa. Nawet spoko ludzie. Znam paru. Co mogę powiedzieć? Jutro na przykład nie mam lekcji, w poniedziałek też nie mam lekcji. Tak jest fajnie. Jutro mam na 10 do 12 i idę i będą sprawdzać moją wiedzę na temat polskiego. Nie wiem, czy to będziemy wychodzić i będziemy odpowiadać na jakieś pytania, czy dostaniemy jakieś testy, czy coś, w ogóle nie wiem. W poniedziałek idę na 9 i tam przez godzinę będą sprawdzać jeszcze z matematyki, a potem mam jeszcze BHP. Takie tam. We wtorek, tak, to jest wtorek, tak, we wtorek, ty wiecie, nawet nie pamiętam, muszę sobie spojrzeć. We wtorek, tak, idę sobie na 9 i przez godzinę będą sprawdzać moje umiejętności z angielskiego, a potem już mam normalnie lekcje. Ja mam masakrę, będę mieć technologię informacyjna, czy coś w tym stylu. Potem będę mieć podstawę projektowania, dwie lekcje, język niemiecki też dwie lekcje i podstawy budowania. I do domu. Czyli idę na 9 i wrócę o 15:15. W ogóle w poniedziałki mam warsztaty, czyli nie mam lekcji, tylko przez 6 godzin gdzieś około będę coś robić. A tak to mam 8 godzin, oprócz... nie, 8. Bo w czwartek mam 5 godzin, a w poniedziałek, nie w poniedziałek, w piątek mam aż 9 godzin. Masakra. Idę na 7:25 i do 15:15 jestem w szkole. Nie, WF 2 pierwszy jeszcze, nie wiem jak sobie poradzę. Potem jeszcze mata, rela 2 angielskie, potem jest podstawa budownictwa, chemia, jakaś edukacja regionalna. Wytyfy. Nie kapię ich. No dobra, a ja już teraz będę kończyć. Będzie krótki odcinek w nowej serii, nie w nowej serii, w drugim sezonie. Odcinek będzie już dłuższy.
Tak, będzie fajnie. No, to ja się z wami żegnam, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Proszę was też o łapki w górę, bo jest to motywujące. Motywujące. No i co? I do zobaczenia w drugim sezonie Zagrajmy w Terrarię. Ja się z wami żegnam. Cześć. Bye bye.